Przed rozpoczęciem nocnego nurkowania byliśmy świadkami sytuacji, która niestety jest nam dobrze znana. W pobliżu naszego miejsca wejścia do wody trzech wędkarzy zacumowało swoje łódki przy trzcinach i rozpoczęło połów. O naszym istnieniu dowiedzieli się dopiero, gdy weszliśmy do wody i włączyliśmy latarki. Ich natychmiastowa reakcja była zaskakująca i nieprzyjemna. Bez wahania nazwali nas kłusownikami. Muszę szczerze przyznać, że z takim stwierdzeniem spotykam się często ze strony wędkarzy. Rodzi się pytanie, czym podyktowane jest takie postrzeganie nurków? Czy wędkarze zakładają, że my, płetwonurkowie, z racji kontaktu z rybami automatycznie kłusujemy? A może faktycznie istnieją nurkowie, którzy byli widziani z kuszą, rzucając cień na całe środowisko? Problem wynika z kilku czynników. Po pierwsze, dla wielu osób, zwłaszcza niezaznajomionych z nurkowaniem rekreacyjnym, widok nurka pod wodą jest niezrozumiały i budzi podejrzenia. Silny jest niestety stereotyp nurek równa się kłusownik. Ważne jest jednak, by podkreślić, że polowanie z kuszą w Polsce jest dozwolone wyłącznie na wstrzymanym oddechu, tak zwanym bezdechu, i wymaga posiadania odpowiednich uprawnień oraz zezwoleń. Polowanie z kuszą z użyciem sprzętu oddechowego jest kategorycznie zabronione i traktowane jako kłusownictwo. Po drugie, nie można zaprzeczyć, że w przeszłości zdarzały się i sporadycznie pewnie nadal się zdarzają przypadki nielegalnych połowów ryb z kuszą, co rzuca cień na wszystkich nurków. Dla nas jako pasjonatów podwodnego świata i dokumentalistów takie sytuacje są frustrujące. Staramy się jednak edukować i pokazywać prawdziwą misję nurkowania, która polega na obserwacji, ochronie i dokumentacji, a nie na eksploatacji czy nielegalnych połowów.